Kochani, ostatnio dobiliście 100 tysięcy lajków, spełniliście próg, żeby Posti spędził cały dzień na dwóch deskorolkach.
Biedny Posti, już się załamał.
Let's go!
Trzeba to dobrze zrobić ogólnie, żeby mu te buty się nie osunęły ani nic.
Jak dobijecie 100 tysięcy łapek w górę, to ja robię im dzień, na którym oni będą na różnych szalonych pojazdach musieli spędzić całą dobę i będę im robił różne aktywności, przez które zemszczę się za te wszystkie złe rzeczy, które Patryk robił mi od początku daily.
Więc zostawiajcie łapki w górę i przy okazji subskrybujcie, ponieważ ostatnio bardzo oddalamy się od celu 1,5 miliona subów, więc potrzebuję waszej pomocy. Klikaj tam na dole, subskrybuj, no. Nie bój żaby, my o ciebie zadbamy, zrobimy ci full armor, żeby się nic nie stało, a potem, mój drogi, jeszcze zrobimy tobie pojazd. To będzie twój najlepszy dzień w życiu, Dzień Dziecka.
Ej, czyli robimy Postimobil! Kurde, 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 kurde. Stoisz?
Widzowie, nie róbcie tego w domu, bo to trochę bardzo głupie.
No i normalnie, pa.
Ty chłopie, nie ma tragedii.
Idą kaczuszki.
Nie! Nie!
Ja nie mam poduszek!
Nie ma poduszek.
Ale chciałem zobaczyć, czy pojedzie.
Najpierw trzeba go obkleić, ale to już na stojąco zrobimy. W ilu procentach się czujesz bezpiecznie?
60.
Czemu? Co potrzebujesz jeszcze do szczęścia?
Zdjąć to z nóg.
A spróbujemy glebę testową, czy ci nic nie boli?
Jak? Przecież na ręce upadnę, chłopie. To się ostatnio stało. Widzisz, jakie te rękawiczki są? Znaczy, <laughs> ochroniarz, jestem zestresowany.
Luz.
Chłopie, wyglądasz jak bestia.
Turbonapęd. Nie! Nie!
Problem z tym pojazdem był taki, że jakby Posti się wywrócił, to mógłby sobie zrobić poważną kontuzję, ponieważ miał usztywnione nogi. Więc wpadliśmy na pomysł w trójkę, że trochę zrobimy bezpieczniejszy Postimobil. Próba numer 2, pierwsza się nie udała, druga się uda, będzie bezpieczniej. Jak jest? Jest teraz dobry balans?
No teraz jest okej, teraz w sensie jakby wiem, że mogę zrobić jakieś rzeczy i nie zginę.
I patrz, i hamulec luz. Ej!
Ej, hamulec od razu jest.
Takiego kręciołka dookoła.
Jak ty chcesz się z nim kręcić?
Pokaż. Posti, skup się.
Ale ja nie jestem w stanie skręcać.
Tak?
No
A jak
A jakbyś ustawił je pod kątem?
nie jestem w stanie. Ale nie jestem w stanie podnieść deski, jak mam, stary, nieprzyklejone je. W locie, jak jadę, podnieść deskę i zmienić jej trajektorię. To się uda 10% przypadków.
No, jak, no tak, ale tak jak się ollie robi. Też jedziesz i podnosisz.
Ała, ale no to jak stoję, mogę tak zrobić, nie kręć mną!
O!
Ale nie chcę, w sensie chcę.
Ej, gównem tu śmierdzi strasznie.
<laughs> Czym?
No na szambie stoisz.
Zesrałeś się.
Ściągnij mnie z tego szamba!
Trzeba go odholować trochę.
Nie, muszę być tak, bo tak mi jest wygodnie.
Więc w tej pozycji przykleiliśmy Postiego do desek, znaczy próbowaliśmy jeszcze w innej, ale wyszło tak. Ej, ej, stój, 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 cofnij się. Chłop wygląda jak Transformers.
Buga.
Cofnij się. Jo, ej.
Ej!
O chłopie, to jest to. O, lecimy.
Ej, Posti, my z górki.
Skręcasz, skręcasz.
I patrz tam, poczekaj, i z górki go wyhamujemy jak coś.
O! Ty! Posty, dawaj, goń go, dawaj go, Posty. Dawaj, gonimy go, dawaj! Ten, do poszczucia.
Wszystko jest bezpiecznie, obiecujemy. Co się stało?
Klejają się taśma.
Czujesz się bezpiecznie?
Nie wiem.
Dobra, Posti z górki, let's go! O, ej, skręciłeś!
O! Skręca!
Jest dobrze!
Ała!
Nie tak blisko muru.
Ała!
Teraz asekuracja, uwaga.
Będziemy...
Ała! Fast as fuck, boy.
Ale wyhamowalibyśmy cię, musisz nam zaufać, test zaufania robimy.
Wyhamowali.
Nie ufam wam!
Czemu?
Bo jesteście odklejeni! Ała! Ej, znowu jestem w tym samym miejscu i znowu jestem furasem.
Tu są trochę większe schody.
Żołądź mnie wywalił.
Nie ma jesieni.
Szyszka.
Ej, gość sobie lepiej radzi na czworakach.
Niż na rolkach.
Czekaj, ta deska mu ucieka cały czas. Trzeba skleić. Mamy dobrą podstawę do sklejenia. Dasz radę, Posti, wytrzymać?
Of course.
Ała!
Nie! Boję się!
Ej, ale nie, musisz nam zaufać.
Nie, w ogóle ci nie ufam, stary! Nie możesz takiej prędkości robić!
Ale nas jest dwóch!
I nie robimy
Ale przecież cię...
Dobra, ej, ej!
prędkości.
Zatrzymajcie mnie, a jest ASAP jak możecie, dobra?
No. Ej!
O, jak leci!
Ej, leci!
Ała! Ała! A!
Dusisz się?
Zacisnęliście!
No bo asa miało być.
Jak bezpiecznie było?
Sam to oceń.
Ale to tą linę trzeba inaczej ogarnąć.
Spróbujemy mu zrobić to przez poduszki jednak.
Z minuty na minutę ulepszamy Postimobil.
Dobra, pokaż. Ha! I co, bolało?
Nie.
O, mamy to!
Ej! Działa.
Kolejny naprawiony.
Ała!
Plan jest teraz taki, że jedziemy do wujasa. Kinga nam pomoże, jako dziewczyna, ona ma lepsze wyczucie.
To jest prawda.
Pomoże nam tutaj ładnie zadbać o kolana Postiego.
I aranżacja wszystkiego.
Ale najpierw, żeby tam dojechać, bo jest pod górkę, musimy teraz zadbać o jego kolana, czyli coś miękkiego. Chodź do mnie.
I przywiązać drugą linę, żeby było łatwiej nam ciągnąć.
Tak, chodźcie, chodźcie. Wata, o tak!
Wata!
Mamy 4 paczki waty, więc teraz Postiemu na pewno będzie lepiej.
Wygodniej i bardziej miękko.
Posti, idziemy! Żyjesz?
Posti jesteś?
Mamy, patrz, watę.
O, no, no.
O, jest!
Tak? Mamy to? Tak.
Ej, mówiłem, że co każdą minutę ulepszamy Postimobil, chłopie.
Tak, ej.
To będzie najlepsza rzecz pod koniec tego odcinka.
A mam jeszcze plan. Schowałbym to na później. A tu mamy kieszonki przecież.
No. O!
Posti, będziesz miał asekurację i kieszonki jeszcze mamy.
Yeah! Dobra, teraz czeka nas ciężka przeprawa.
Musicie go ciągnąć, on nie będzie przecież.
Ja pierdolę, czuję się, jakbym na ścianę patrzył, tu jest tak stromo.
Tak, on nie może, my musimy go ciągnąć.
Raz, dwa, raz, dwa.
Ej, to jest ciężkie! Oliwier, pomóż!
Kocham Daily!
Pomocy, Oli! Pchaj od tyłu!
Paweł! Uciekaj, Paweł!
Panowie, co tak wolno?
Wolno, puśćcie go.
Gdzieś sam, co? Nie ważę jednak.
3, 4. Nie.
Kurde, no czemu masz hamulce?
Musiałbym mieć te ręce związane.
Zesrane!
Dobra, lecimy dalej. Let's go.
Ciężkie życie daily.
Ale wartościowe. Przynajmniej Posty ma teraz luz.
O!
Lecimy, lecimy, lecimy. Ała!
Żyjesz?
Żyję.
Co się stało?
Nie mogę skręcać. Robimy challenge, dawaj. Będziesz Posti mobilem, serio, Patryk jest kierowcą.
Gotowy?
No. Ała, nie! Let's go! Stop, stop! Let's go! Ała!
Ała! To był zły pomysł. Daleko jeszcze mamy do wujasa.
Ale tą przeprawę zakończymy przynajmniej szklanką wody. To jest misja. A czego biedny?
Dobra, a ważne pytanie. Rolki oglądałaś? A dałaś łapkę w górę pod rolkami? Przyczyniłaś się do tego.
Ale ja nie chciałam!
Przyczyniłaś się do tego, taka jest prawda.
Widzowie, ale dzięki temu was kochamy. Bardzo wam za to dziękujemy.
Posti, kochasz widzów? No, w sumie teraz jest git. No i widzisz. Ja nie ciągnę tak naprawdę. Nie! O!
O, Achillesa dostałeś?
Ale dostałem z deski. Za blisko stałem.
Tymczasem kostek.
No ja dałem łapkę w górę, ja oglądam ten content.
Dawaj wiraż! Dawaj
Drzewo się wie!
Nie w tę stronę wiraż miał być.
Co to jest wiraż?
A nie, jak to się nazywa?
Drift?
Drift! Drift mi chodziło.
Wyciągamy chłopa po dobrej imprezie z rowu.
Fajnie, będzie wtedy.
Ała! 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 A!
Co jest?
Taśma?
Taśma, kolana, wszystko.
Głowa, ramiona, kolana, pięty.
Jak oceniasz?
Jakbym wyłączył ból nóg, to naprawdę przyjemnie.
Zaraz ogarniemy ból nóg. Jak naj... Ała! Cześć.
Cześć, mamy.
Jezus święty.
Potrzebujemy pomocy.
Potrzebujemy pomocy kobiecej dłoni.
Co?
Trzeba mu zrobić, żeby było wygodniej.
Opatrunki na kolana plus.
Posti, twoja dziewczyna.
Ty na to lepiej nie patrz.
Lepiej nie patrz, biedny jest. Ja
Sam się na to zgodził.
To jest Posti.
Żyjesz?
Ledwo, potrzebujemy kobiecych rąk.
Ale co trzeba?
I opatrunku. Opatrunku
No bo kolana go bolą.
Opatrunków żadnych.
Ale w sensie I wody lekko, bo nie damy rady.
coś miękkiego.
Powiedz, co myślisz. Jest tragedia. Strasznie mi taśma ekipy ciągnie skórę i włosy na nogach przy każdym ruchu. Jak są jakieś turbulencje na drodze, to jest masakra i jeszcze te kolana, które się wbijają całym ciężarem mojego ciała w deskę.
Posti, musimy cię przetransportować, dawaj.
Dobra, my ci zaraz zrobimy tak miękko tam.
Będziesz miał mięciutko, kobiety się znają, stary. Transformer przebudzenie!
Yeah!
Transformers
Czemu tego nie zrobiłeś wcześniej, że masz takiego skilla, nie wiedzieliśmy!
Nie wiedziałem.
Teraz się tobą zajmują prawdziwe kobiety.
A wcześniej zajmowały się fałszywe.
Widzowie, pamiętajcie, że Posti na 100 tysięcy łapek i mi, Dominikowi, jeszcze dwóm osobom odcinek, gdzie my spędzamy cały dzień na jakichś głupich pojazdach. Więc jeżeli chcecie zobaczyć taki odcinek, zostawiajcie teraz łapki w górę. 100 tysięcy i to robimy. Tak jest, Posti?
Ja mam wrażenie, że widzowie mnie nienawidzą i oni nie dobiją tych 100 tysięcy.
Pokażcie, że go kochacie.
Zróbcie to, żeby Patryk miał tortury za to, co robi przyjacielowi.
To nie mój pomysł! Znaczy mój, ale on zaakceptował. Dziewczyny zrobiły szybki upgrade Posti Mobilu i zobaczcie, jak teraz wygląda.
Ej, to zarobiście, ale update!
Chłopie, lecimy.
Okrutnie mocny update.
Tylko nie obwiązujcie mu stricte nóg, bo nogi będzie go ciągnęło, będzie go boleć, jakby taśma go będzie ciągnąć, przez to będzie go boleć. Wszystko ma być obwiązywane na poduszkę.
Tak jest!
Tak jest, panie kapitanie Kinga!
A! No zrobiłeś to samo dokładnie!
Czajcie to, zrobił to dokładnie mówiąc, tak jest, pani Kingo. $1 000 000?
Czekaj, czekaj, czekaj. No jest... Nadal Nie wiem czemu w sumie.
Czekaj.
Ale z czym?
No ze zgięciem kolan. Mam za dużo w rogu Taśmy, no.
taśmy? To kładź się na brzuchu. Operacja.
Operacja.
Nie może mieć nic na zgięciach.
No.
O, chłop, co ci wątrobę z nogi wyciągnął. Test, test.
No
Nie przeklinaj tyle.
No wow.
Jelito, chłopie.
O, poszło. Posti, spróbuj. Wstaj, powstaj.
Idziemy na skatepark.
Ej! Nie uciekaj.
Super jest. Widzowie.
Widzowie, mamy tutaj małą rampę. Przetestujemy ją przed skateparkiem, żeby po prostu zobaczyć, czy poradzi sobie na skateparku. Rampa jest tu, tylko trzeba ją od drugiej strony.
Posti gotowy?
Nie mamy szczęki naprawdę.
Ale nie wybijesz sobie zębów. To jest pewniak, masz kask, spadniesz na kask.
A pokaż to widzę, jakbyś wyglądał bez zębów. Dobra, no nie może wybić, nie może wybić zębów.
3, 4. Dawaj, dawaj, rampa!
Ej, widziałeś to? Jak mi
<laughs> Przepraszam, nie widziałem. Podjarałem się, że jedziemy na skatepark, stary, to działa!
Dobra, ja nie chcę na to patrzeć, idziemy, Julka.
Jak się czujesz? Yeah, let's go!
Ej, chłopaki! Jest, stary! Skręcaj! Skręcaj, jest dobrze! Skręcaj, zarobiście! A jak leci! Let's go! Hamulec przez drogę bezpiecznie.
Jak było?
Po tym upgrade'zie już jest git.
<laughs> Jak się śmiała pani! Ej, czekaj, zatrzymaj się.
Dzień dobry.
To jest pojazd, to jest Postimobil. A nie chce pani podpiąć go do auta?
Nie, przestań!
Nie!
Co za głupek.
Ale zabezpieczenia widzę.
O tak.
Porządku, uwaga!
Dziękujemy.
Widzicie? Wszystko bezpiecznie, poważnie i wszyscy się śmieją. O to chodzi.
Was moja żona przed chwilą widziała.
Tak jest!
Tak, to my.
<laughs> Let's go!
Ja was też nie podepnę.
Ej, jak ludzie fajnie reagują, to jest zarobiste!
Ej, cześć, że pani gadała przez telefon i normalnie mąż na miecie. Nie no, to jest hit. Raz, dwa, trzy, cztery,
Maszerują oficery!
5, 6, 7, 8.
Postimobil nie jest łosiem!
O, patrz teraz.
Go, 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 go!
Ej, chłopaki, bo jak auto pojedzie.
Hamuję cię od razu!
Niezłe hamowanie od razu.
No Patryk zahamował.
Nie, bo jak ja jestem z przodu, to mogę go złapać, to akurat nie jest problem.
Dawaj.
Dla nas pani wzięła?
Dla nas?
Bardzo pani dziękujemy!
Co?
Ale kochana pani.
Co się dzisiaj dzieje? Ludzie są tacy mili?
To my podjedziemy Postimobilem!
To i komu mam?
Ale nie, tu kieszonka jest z tyłu.
Postimobilowi.
Proszę bardzo.
Autko, uwagę. Dziękujemy pani bardzo.
Proszę, będziecie mieć siłę, żeby
Tak jest.
Bardzo dziękujemy, bardzo miła pani.
Wsadzamy do kieszonki, żeby nie wypadło i lecimy dalej.
Posti to jest całe dla ciebie.
Tak.
Tak, za odwagę.
Oj, to prawda.
Za głupotę. Ej, dawaj tu!
Nie! Dominik!
Ej, jak było?
Troszkę adrenalinka skoczyła, co?
Skoczyła?
Co wy teraz zrobiliście? I teraz będziemy pod górkę musieli jechać.
Ale to ty nic nie musisz.
Damy radę, ty nic nie musisz.
Co?
Ole yeah, mami!
<laughs>
No jak wjechał równo.
Dobrze, on już jest ekspert tego pojazdu. Postimobil.
Nie, ała, ała, ała! Ała! Dominik! Goń Patryka! To był dobry zjazd.
Dobra, pakujemy cię do fury.
Transformers! Lecimy na miejsce, gościu. Dasz radę?
Możesz chodzić.
Nie mogę.
O, jak wypadł.
Ale transformacja, chłopie, w sekundę.
Nawet szybciej.
Legendarny skatepark. Tu narodził się pomysł, wracamy tam, gdzie to powstało. Dobra, proszę, żeby on zębów nie stracił.
Nie, na bank nie ma kask. Jesteśmy full zabezpieczeni. Cyk. No i patrz to.
Ej, normalnie! I dawaj górę, dawaj górę od razu! Nie od razu.
Ej, zaplątałem się.
Timo, zjeżdżasz, stary, stąd normalnie, walisz stąd, jedziesz tędy. Robimy, robimy to, robimy. O! Damy radę. Wow! Dawaj, go! Ała!
Jak oceniasz?
Transformer! Przebudzenie, let's go!
I teraz potrzebuję tą muzykę.
O!
Let's go!
O! Jest!
Yeah! Mamy to.
Nie róbcie tego, nie róbcie, bo to jest bardzo niebezpieczne. Posti, jesteś gotowy? Chcesz to zrobić na pewno? Widzicie?
Czekaj, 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 nie, jest luz, zjedziemy na pewno, tylko potrzebuję się psychicznie nastawić.
Nie, ja się tylko muszę ustawić, wiesz? Tak? A, dobra, no to się nastawię, ile potrzebujesz.
Czekaj.
Tylko powiedz, bo ja tu chilluję.
Dobra, jedziemy.
3, 4.
Ej, nic mi nie jest.
Ej, czyli git!
Teraz Tom.
Ej, widzowie, no i potem mówicie, że a on sam wpada na takie głupie pomysły. Ej, akurat teraz się martwię o niego, ale mu nie mówcie tego.
Podciągnąć cię?
Musicie wypchać rękami.
Ała! A! Ale przytarł! A! Jest git?
Jest git, nic takiego mocnego nie ma.
Nie.
Bardziej się wystraszyłem chyba.
No, <laughs> ej, ale zjechał.
Ale szans, bo zjechał. Posti, jesteś naprawdę przemocnym gościem.
Wszystko jest okej, tak? Kochani, podjechaliśmy na halę. Dziwnym przypadkiem na hali znajduje się Sylwek przy okazji. Musimy update'ować Postimobil i będziemy robić ostatnią aktywność, wielki test Postimobilu.
Proszę, Postimobil po przejściach.
Postimobil!
Chłopie, co oni z tobą robią?
Cześć! Co? Jego pomysł, czaisz?
Zjechałem z najwyższej rampy w skateparku i tylko i wyłącznie krew.
Normalnie. Padła.
Udało mu się. Jego pomysł, to jest najlepsze.
Czemu ty mu to robisz?
Sam chciał, to był jego pomysł.
To jest mój kolega.
A spytaj się go, czy jest okej.
Zresztą powiedz, że jest okej, bo on wszystko zrobi dla atencji w internecie.
Nakładamy kolejną warstwę, tamtą zdjęliśmy, dlatego że się zużyła. No i lecimy do przodu. Cyk, proszę.
Finalny upgrade, znaczy to w sumie jest po prostu mały custom, małe ulepszenie, po prostu jak już się zepsuło, no to trzeba naprawić.
Albo... Tak.
Bardzo dużo taśmy poszło na dzisiejszy odcinek.
No i git, jest luz.
Teraz robimy test samochodowy i jeszcze raz wam przypomnę, że to jest bardzo głupie i żebyście tego nie powtarzali.
Prawda, że sam chciałeś?
Ucinamy kawałek liny, żeby Posti był jak najdalej z samochodu, ale żeby była lina, która go asekuruje od drugiej strony.
Tak jest, czyli będziesz miał zadanie takie. Jak poczujesz, że jest źle, puszczasz linę, Patryk cię od tyłu wyhamowywuje.
A jak nie poczuję, że jest źle?
No to przyspieszam, to przyspieszam.
No jedź!
Szybka obsługa techniczna. Posti, jak wrażenia po całym dniu praktycznie?
Cringe man.
Panie kapitanie.
Jest załadowana łajba?
Tak.
Lecimy, gotowy Postimobil? Chodź tu, Dominik, kapitanie 2. Potrzebujemy od kapitana 3 jasnego, mocnego okrzyku bojowego, że jest gotowy.
I zgody na to, że możemy to zrobić.
Musi być okrzyk bojowy i znak. Direct! Okej, jest w 100% gotowy. Nawet powiedziałem w 110, let's go.
Posti Mobil X Toyotka. Wszystko oczywiście tu robimy bezpiecznie, proszę. Pasy zapięte, światło zaświecone, Toyotka nie ma mocy, więc będzie lekko. Gotowi obaj?
Gotowy jesteś, Patryk? Nadwrężam hamulec.
Mamy kibica, patrzcie. Hej!
Gotowy!
Posti gotowe?
Ruszaj, no.
Wow, wow!
No dawaj trochę szybciej.
Ej, dobre!
Ja mam 120 na godzinę. Sam się zgodził. Gotowi?
No.
3, 2.
Powoli. Nie róbcie tego w domu! Wyłącz sobie palec od liny!
Mały to nie z korolki.
Było 4 dychy. Posti, jestem z ciebie dumny w 100%, widzowie też. Co chcesz im powiedzieć?
100 tysięcy łapek w górę chcę.
Proszę. Na kolanach was błagam.
Byłem psem na smyczy.
Byłeś Transformersem, stary. Dalej jesteś zresztą.
Zrób transformację.
Uwaga, Autoboty, tam Decepticony nam.